Julia Duszyńska. Cudaczek wyśmiewaczek. Pan Złośnicki spojrzał w lustro. Myślał sobie, cudaczek wyśmiewaczek, że nigdy a nigdy nie rozstanie się z panem Złośnickim. Bardzo mu dobrze w tej narożnej kamienicy w rynku. I żeby nie ta awantura z rowerem, kto wie, jakby to było? Awantura z rowerem zaczęła się od tego, że Tadek kupił rower. Zbierał na to pieniądze przez kilka lat. Teraz tatko coś dołożył i kupili rower. Jaki piękny. Tadek wskoczył na siodełko, bo już umiał jeździć. Nacisnął pedał i dalej, że objeżdżać rynek dokoła. Najpierw wolno, a potem coraz prędzej, że tylko pedały migają w górę i w dół. Potem trzymał się tylko jedną ręką kierownicy, a wreszcie zupełnie bez trzymania objechał cały rynek. Złośnicki stał przy sklepie i patrzył. Nachmurzył się, usta skrzywił. Zaraz cię przewiozę! zawołał starszy brat, mijając go w pędzie. Obejdzie się, wykrzywił się Złośnicki. Odwrócił się i pobiegł do domu. Mamo! Woła od progu. Co dziecko? Tadek ma rower. Ja też chcę. Dobrze synku, od dziś zaczniemy składać na rower. Kiedy uskładasz połowę, tatko dołoży resztę i kupimy rower jak tadzikowi. A tymczasem urośniesz. Ja chcę zaraz, nie będę czekał. Są takie małe rowery. Tadek ma rower, to ja chcę. Pewnie, alboś ty gorszy? On ma rower, a ty nie. Dogaduje za uchem cudaczek wyśmiewaczek. Mama tłumaczy spokojnym głosem. Zaraz nie możesz mieć. Skądże tatko weźmie pieniędzy na dwa rowery w jednym roku? A Tadek ma? To ja chcę! Krzyczy Złośnicki coraz głośniej. Przede wszystkim nie krzycz. Upomina mama. Chcę roweru! Chcę zaraz! Mama nie mówi już nic. Wychodzi z pokoju i drzwi zamyka. Pan Złośnicki rzuca się na ziemię, wali nogami w podłogę i krzyczy. Krzyczy Ja chcę roweru! Hu, hu, hu! zaśmiewa się cudatek pod kołnierzem chłopca. Hu, hu, jak wesoło! Niewiele głośniejszy ten śmiech od komarowego brzęku, ale może dlatego, że tuż za uchem usłyszał go złośnicki. Zerwał się na równe nogi. Kto tu się śmieje? Nie zobaczył cudaczka. Przecież to licho małe jak igła. Ale za to zobaczył siebie w lustrze. Zobaczył okropnie śmieszne, czerwone, zabeczane straszydło. I przeląkł się. Zakrył twarz rękami i uciekł. To tak się wygląda? Ojej! Za chwilę był w umywalni. Umył twarz i ręce. Zaczesał zwichrzone włosy. Pomyślał, pomyślał i wybiegł przed dom. Przewieziesz mnie, Tadzik? Zapytał grzecznie brata. Ano, siadaj, bratku, za mną. Obiechali rynek jeszcze trzy razy. Dosyć. Powiedział tadek i zatrzymał rower. Nie, jeszcze, jeszcze! Dosyć! Mało jeździłeś! Pisnął cudaczek za uchem, bo już mu brzuszek ścieniał. Ale Złośnicki tylko trochę się skrzywił i powiedział: Szkoda. Wieczorem, kiedy mama przyszła do niego na dobranoc, chłopiec objął ją mocno rękami za szyję. Mamusiu, ja coś powiem. No, co takiego? Ja nie będę się złościł. Naprawdę? To bardzo mnie cieszy. Ale mamusia będzie pomagała? Mamusia mi zawsze powie lustro, dobrze? Lustro? No dobrze, powiem. A czy to pomoże? Pomoże westchnął Złośnicki, bo sobie przypomniał straszydło, które zobaczył dzisiaj. Zaczęły się odtąd chude dni dla cudaczka-wyśmiewaczka. Złośnicki wpadał nieraz w złość, ale już takich przedstawień stupaniem, waleniem w ścianę i krzykiem nie było nigdy. A nawet zwyczajne gniewy zdarzały się coraz rzadziej. Cudaczek śmiał się czasem raz na dzień, czasem wcale. W brzuszku burczało głośno. Pewnego deszczowego ranka, kiedy tatko Złośnickiego jechał na stację po towar. Cudaczek, wyśmiewaczek, wymknął się przez dziurkę od klucza, kichnął, bo mu coś kapnęło za kołnierz i uczepił się wozu. Pojechał w świat szukać lepszej gospody Hej, Lisku! czytał tata Mariusz. Czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.